W opisywanym tygodniu na kontrakcie wykonywano w zakresie nawierzchni drogowych, nawierzchnie z kostki kamiennej i betonowej, w zakresie urządzeń bezpieczeństwa ruchu, wykonywanie oznakowania pionowego oraz poziomego, w zakresie elementów ulic, ustawianie krawężników oraz obrzeży betonowych, układanie ścieków przykrawężnikowych, układanie chodników z kostki betonowej. Z innych robót drogowych wykonywano prace porządkowe i wykończeniowe w zakresie robót kubaturowych na mopach, dezynfekcja i płukanie instalacji wodociągowych, montaż otulin termoizolacyjnych, prace porządkowe w zakresie kanalizacji deszczowej, montaż rur kanalizacyjnych, montaż separatorów, montaż studni oraz włazów, montaż kratek żeliwnych na wpustach deszczowych, montaż pierścieni odciążających. W zakresie melioracji, montaż gabionów oraz kiszki faszynowej na rowach, prace porządkowe i wykończeniowe. W zakresie energetyki, oznakowanie słupów oświetleniowych, uruchomienie oświetlenia. W zakresie teletechniki, montaż studni teletechnicznej na kolizji T13.